O barze Lussi ostatnio jest głośno, bo chcą przenosić ją w nowe miejsce. Z tego, co wyczytałem, to kilkaset metrów obok, ale dzięki temu temat Lussi wrócił do łask w social mediach i powstało o nim wiele artykułów. Ja nie wiedząc na początku wcześniej, o co chodzi, bo myślałem, że zamykają, mówię, trzeba nagrać jeszcze zapiekankę, bo jadłem hamburgera, bułkę z pieczarkami, ta jest wrzucona ostatnio na moje social media wszystkie, także można sobie zobaczyć. No i hot doga. Zapiekanki nie miałem okazji. Wybrałem się więc ostatnio z myślą, że nadrobię temat jednego z najstarszych polskich fast foodów. No i tak, za dzisiejszą bohaterkę zapłaciłem 14 zł, wziąłem bez dodatków, bo pan przede mną brał za 16, to aż się z niej wysypywało. Ogromne to było, mówię, aż takiego nie chcę, wszędzie wypadały warzywa, także miałbym problem z nagrywaniem. To takie info, że za 2 zł więcej dostajecie całkiem wypasioną bagietę. Ja skupiłem się na klasyku i powiem wam, że bardzo dobra. Bułka chrupiąca, a ser wyczuwalny i smaczny. Pieczarki świeże, bo bez kwaskowatości i fajnie to ze sobą współgrało. Nie wiem, to raczej od sera i może dziwne porównanie, ale poczułem taki lekko słony, maślany sznyt. No raczej tam sera nie, masła nie było, ale roztopiony ser sprawił, że właśnie wyczułem taką gorycz i bardzo dobrze to smakowało. Ketchup jakiś rzadszy, ale z takim właśnie kojarzył mi się przydworcowe budki, tak było kiedyś, old school. Żeby pojeść, musiałbym zjeść ze dwie, bo jedną tylko rozbudziłem apetyt, ale ja wbiłem tylko, żeby przetestować, zatem dzisiaj wychodzę całkiem zadowolony. Lussi nie upada, a przenosi się w nowe miejsce, więc w przyszłości obczaimy, czy jedzenie się zmieniło, jak wygląda nowa lokalizacja. Dzisiaj zostawiam 8 i życzę wszystkim oglądającym miłego dzionka. Pozdrawiam.